Cześć wszystkim. Chwilę mnie nie było. Szybki rzut okiem na DAX-a i na Nasdaqa. To tak, tutaj mamy wykres tygodniowy. To się rzuca w oczy nam przede wszystkim tak, zobaczcie. Mamy wolumen imbalance w tym miejscu jeden. Tu mamy drugi wolumen imbalance. Odpalmy sobie rysunki. Zobaczcie, tutaj mamy wolumen i tutaj. Ok, zejdźmy sobie troszkę niżej, to jest D1. Tutaj zobaczcie, mam włączoną świeczkę tygodniową jako podgląd tygodnia. Zobaczcie, co się dzieje. Ta żółta linia to jest open. I tak. Zejdźmy sobie, nim sobie zobaczymy D1, zobaczmy sobie troszkę niżej. Chciałem pokazać kwestię luk, o której często wspominam, jak w ogóle można było interpretować rynek przez te luki w tym tygodniu. Włączę wolumen imbalance na razie. No i może wyłączmy też tą świeczkę tygodniową. Dobra. Dobra, i teraz tak. Dobra. Czyli tak, mamy nowy tydzień. Zobaczcie. Otwieramy się tutaj luką wzrostową, tak? Tutaj od tego miejsca do tego miejsca nasz jest New Week Opening Gap z 1 lipca. I zobaczcie, dokąd docieramy. Docieramy do New Week Opening Gap z 3 czerwca. Jest reakcja. Tutaj również mamy nasze OB i mamy wylew. Tak? Czyli tak, to był poniedziałek. Tutaj mamy wtorek i zobaczcie, wtorek również otwieramy się luką, tak, wtorkową i od razu mamy spadek. Zbieramy tę płynność tutaj, tak, docieramy do OT tego ruchu tutaj i następnie mamy wyjście wyżej. I zobaczcie, mamy odbicie po zebraniu płynności. Wracamy do New Week Opening Gap tutaj, który był 24 czerwca. Tak, otwieramy się ponownie luką wzrostową powyżej tego New Week Opening Gap. Weźmy sobie niżej, będzie to lepiej widać.
Tak, zobaczcie. To był wczorajszy dołek, podejście wyżej, otwarcie z luką. Przede wszystkim otwarcie z luką to jest jedna rzecz, a po drugie zobaczcie, że otwieramy się powyżej tej luki tygodniowej. Tak? Nawet nie została stestowana, od razu było wyjście wyżej. I teraz tak, ten dzisiejszy dzień, jak ktoś oglądał, że tak powiem, czytał Discorda dzisiaj, pokazywałem ten setup tutaj, tak, że bronimy tej luki z 1 lipca i w jaki sposób można było to rozgrywać. Tak więc jak ktoś nie widział, to można sobie zobaczyć na Discordzie w moim dzienniku. Dobra, i teraz tak, to są luki, więc jakby jako taki prosty edge uważam, że warto sobie to stosować. Ale wróćmy sobie na troszkę szerszy interwał, czy na troszkę wyższy. Włącz na te luki. I teraz tak, jesteśmy na D1. No i teraz tak. Zobaczcie, co się zadziało na D1. Tutaj mieliśmy fair value gapa spadkowego. W tym miejscu został wybity, wypełniony cały. Z nowym kontraktem otwieramy się powyżej tego fair value gapa. Tak? I zobaczcie, jak cena reaguje na powrót do niego. Jakby to jest teraz nasz odwrócony fair value gap. Mamy tu tak zwaną inwersję. Czyli jakbyśmy mieli coś takiego, tak? To zobaczcie, że spadamy poniżej 50%, łapiemy OT w tym fair value gapie odwróconym, no i idziemy sobie wyżej. I teraz aktualnie mamy taki range. Dobra. Zejdźmy sobie niżej, na niższy interwał. No, to mam H4. Zobaczcie, to o czym mówiłem wcześniej. Łapiemy sobie te liquidity tutaj, testujemy OT w tym miejscu. To było wczoraj, tak? I wychodzimy sobie wyżej. Dobra. Przejdźmy sobie na elektroniczne godziny handlu. OK. No i teraz tak. Zobaczcie, praktycznie bez żadnych przystanków, bez żadnych korekt, idziemy do góry. Co dalej? No, jeśli mamy taką sytuację, tak, że cena nam podchodzi, łapie nam OT, to naszym naturalnym celem powinien być nowy szczyt. No, jak widać, cena zmierza w tym kierunku. I teraz tak, weźmy sobie, włączmy nasze tak, wolumen imbalance W1, o którym mówiłem w poprzednich analizach tych weekendowych, że on będzie istotny. Zobaczcie, w jaki sposób cena na niego reagowała. Raz, drugi i aktualnie w nim jesteśmy.
Dobra, zobaczmy sobie jeszcze luki, bo to też istotne. Zobaczcie, że nie wyszliśmy jeszcze powyżej tej luki z 1 lipca. Tak? I co dalej może się jakby wydarzyć, tak? Włączmy sobie tutaj. W jaki sposób ja widzę co dalej. Teraz tak, jutro mam bank holiday w Stanach, ale żeby sobie to w jakiś sposób rozłożyć na czynniki pierwsze, co bym chciał zobaczyć przede wszystkim teraz? No, osobiście nie chciałbym już widzieć jakiejś korekty tutaj. Wolałbym, żebyśmy jutro albo się otworzyli powyżej tego range'u, albo po prostu poszli do góry, zebrali sobie tą płynność, może doszli tutaj. I tutaj chciałbym zobaczyć jakąś reakcję, że tak powiem, spadkową, nie? Przynajmniej jakąś korektę tego ruchu. No bo to może być tak, że zobaczcie, co teraz mamy. Mamy taką sytuację. Obserwując tej konsolidacji teraz, nie? Jakby skracając ten ruch. Mamy coś takiego. Doszliśmy do OT. Naszym naturalnym celem jest ten szczyt. I teraz jakby nie wiemy, czy się stanie coś takiego, nie? To jakby na ten moment nie wiadomo. Może być tak, że najpierw pójdziemy sobie tutaj, czy tak, załóżmy, chwycimy sobie to OB, może te liquidity i dopiero zrobimy coś takiego, tak? To jest jeden ze scenariuszy. Ale osobiście jakby dla mnie naturalnym celem jest wybicie tego już wyżej, bez żadnej jakiejś tam korekty. Jeśli ewentualnie miałaby przyjść korekta tego ruchu, żeby ewentualnie dołączyć do tego wzrostu, to dla mnie tak naprawdę oni musieliby wrócić gdzieś tutaj, nie? Gdzieś w to miejsce tutaj, w tego fair value gapa może, tak? Do tego wolumenu imbalance, żeby to miało po prostu sens to brać, tak? Żeby być, że tak powiem, w promocji. I to jest jakby, to jest scenariusz wzrostowy, tak? Że chwycimy to, dojdziemy sobie tutaj, wyczyścimy te stop lossy i zobaczymy, co dalej. No bo teraz musimy sobie zerknąć na Stoxa. Zobaczcie Stoxa. Stox zrobił dokładnie to samo, tak? Co DAX. Tylko powłączam te rzeczy, które tu było lepiej widać. Możemy tak zrobić. Ok, mamy tu i tu mamy D1.
Dobra. No i teraz tak, co zrobił Stoxx? Stoxx również tutaj miał zjazd, zebranie tej płynności tutaj, fair value gap, nowy kontrakt, zejście niżej do OT i wyjście wyżej. Zobaczcie, że tutaj już Stoxx są bardzo blisko do tej strefy płynności, a tutaj mamy niewypełniony wolumen imbalance tej jedynki. Więc dla mnie osobiście z dużego interwału to jest naturalny cel. I teraz trzeba będzie sprawdzić, na ile jest szansa, że ten Stoxx pójdzie wyżej. No jest szansa, tak, że jeśli się rozpędzi, to możemy zobaczyć ATH, to jest całkiem możliwe. Albo ewentualnie dojdziemy sobie do tego OB tutaj, tak samo jak w przypadku DAX-a tutaj, tak? I zobaczymy, jaka będzie decyzja rynku dalej. I to jest jakby dla mnie taki scenariusz jakby jak najbardziej już prowzrostowy w tym momencie. Zostały 2 dni do końca tygodnia, więc nie wiem, co się wydarzy jutro, ale nie liczę na to, że my przez te 2 dni jakoś mega spadniemy. I to jest jakby, sami widzicie, biorę już scenariusz wzrostowy, tak, po tym dniu pod uwagę. Ale tu jest drugi scenariusz prospadkowy. Weźmy sobie może na M15. To możemy na razie usunąć, bo to jest z rana. Dobra. I teraz tak, ta świeczka tutaj, ten cały range to jest świeczka tygodniowa, tak? I teraz tak, jesteśmy nad openem świeczki tygodniowej. Jeśli wrócimy do tego OT, czy jutro na Azji, czy jutro na Londynie, to osobiście rozważałbym short. Jeśli zobaczę jakiś sensowny powrót w to miejsce. No? Jeśli na przykład wrócimy tutaj, tu i cena zacznie, że tak powiem, troszkę zacząć zjeżdżać, to osobiście szukałbym nad tym szczytem, który by tutaj ewentualnie powstał, pozycji w dół, nie? Dokąd? Do 50% na przykład tego range'u. Żeby to gdzieś tam miało sens, nie? Czy to jest jakby dla mnie scenariusz spadkowy, no ale osobiście bardziej wierzę w to, że po tym całym ruchu wierzę w to, że ten cały range zostanie po prostu rozszerzony. Dobra, czyli to był DAX, tak? Czyli tutaj góra, tutaj też myślę, że góra i jakby cele jakby z wyższych interwałów. Dobra, zobaczmy sobie na szybko dzisiejszego Nasdaqa i może ostatnią analizę.
Tak jak ostatnia analiza była szybka, też będzie dość szybka, bo zwróćcie uwagę, że tak. Są punkty, które rozważałem ostatnio do zajmowania pozycji. I w każdym z tych miejsc była reakcja, nie? Zobaczcie, mamy fair value gapa z D1, zjazd. Następnie OB z M30, zjazd. Następnie OT szczyt, tak? 0,97, zjazd. I teraz tak, czyli to jakby w każdym z tych miejsc była jakaś sensowna reakcja, że można było na tym zarobić. To jest raz. I teraz co się wydarzyło dalej. Zobaczcie, że po tym ostatnim zjeździe tutaj, tak, utworzył nam się nowy range. Ten nowy range, przepraszam, że tak macham dzisiaj chaotycznie trochę, ale chcę, żebyście to dobrze widzieli. Dobra. Tak, to sobie może na razie wyrzućmy. To też, to też, to też. To sobie zostawmy. Dobra. I teraz tak, mamy tutaj szczyt, dołek, tak, mamy range i zobaczcie, po tym szczycie tutaj cena zjechała nam pod 50%, złapaliśmy OT, wyczyściliśmy te liquidity, tak, trwało to, to był piątek, to już mieliśmy poniedziałek. I mamy wyjście wyżej naszego fair value gapa z D1, więc warto te strefy po prostu mieć na wykresie. Poniedziałek wsparcia i opory. Ponownie mieliśmy zjazd do 0,62. I teraz tak, jeśli ktoś nie widział tego range'u tutaj, tak, tego dużego, to zwróćcie uwagę, że w tym miejscu tutaj utworzył nam się nowy range. Tak? Mamy wyjście wyżej, zmianę struktury rynku na wzrostową, zrobienie korekty do 50% i złapanie OT i następnie wyjście wyżej w kierunku raz, że tego szczytu, dwa, że tego fair value gapa z D1 i zobaczcie, mamy wypełnienie tego fair value gapa, zejście do dolnego ograniczenia i wyjście wyżej ponownie. I co nas interesuje? No interesuje nas kolejny nowy szczyt, czyli tu mamy jeden i tu mamy dwa te liquidity, które zostało dzisiaj wypełnione. Więc na ten moment o Nasdaqu więcej nie powiem, no bo tak jakby nie ma sensu. Złapaliśmy tutaj nowe ATH. Więc tak naprawdę albo czekamy na, że tak powiem, na standard deviation, odchylenie standardowe tego całego range'u, a po prostu czekamy na jakąś strukturę spadkową, czyli zejście sobie niżej, wypełnienie fair value gapa lub OB i zejście sobie niżej do środku range'u, do 50% na przykład, tak? I za ten moment nie rozwodziłbym się nad Nasdaqiem już. Dobra, to na ten moment to wszystko. Jak jutro coś się sensownego zadzieje rano, zobaczę coś na DAX-ie, to postaram się to nagrać. Dobra, dzięki bardzo. Jak chcecie, że tak powiem, mieć szybszy update, na ten moment łatwiej mi jest coś napisać w dzienniku niż nagrać wideo. Dobra, tyle z mojej strony, do usłyszenia.